Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy naszych przyjaciół, szczęść Boże. Zapraszamy do Kropelki Radości. Przenosimy się tysięczny rok przed narodzeniem Pana Jezusa, kiedy król Dawid wielbi Boga i z królem Dawidem uwielbimy Pana Boga radosną piosenką jak Dawid. Pomyślcie o tym i zaśpiewamy ją.
Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid śpiewać chcę.
Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid śpiewać chce.
Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid śpiewać chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid śpiewać chce. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid klaskać chce.
Gdy Boży Duch wypełnia mnie, jak Dawid klaskać chce.
Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid klaskać chce. Jak Dawid, jak Dawid, jak Dawid klaskać chce.
Pięknie. Dobrze, usiądźcie. Kochani, rodzice tak nas bardzo kochają, że chcą, abyśmy i my w przyszłości byli bardzo szczęśliwymi ludźmi. Dlatego pomagają nam w nauce, posyłają do szkoły, karmią, żywią, ale pragną także, żebyśmy coś zostawili po sobie, jak powiedział biskup Chrapek, pozytywne ślady naszego życia na globie ziemskim. I o takie piękne ślady zostawia nam czwarty autor Ewangelii, czyli dobrej nowiny o Panu Jezusie, święty Jan, który jest nazwany najmłodszym z apostołów. Ciekawe życie ma święty Jan, bo pochodzi z rodziny rybackiej, jest Żydem. Mieszka nad Jeziorem Galilejskim, olbrzymim jeziorem, które niektórzy nawet nazywają morzem. I pracuje jako rybak. Musi być bogatym człowiekiem, dlatego że posiada świetny sprzęt rybacki, łódź, sieci do łapania ryb. I prawdopodobnie jest dobrze znany wielkiemu arcykapłanowi, może dlatego, że zanosił tam ryby i sprzedawał arcykapłanowi, bo jest taki epizod, że kiedy Pan Jezus już jest oskarżony i sądzony i jest na dziedzińcu arcykapłana, Właśnie Jan przeprowadza świętego Piotra. Służba arcykapłana pozwala na to, żeby święty Jan wszedł z Piotrem, czyli musiał być tam na dworze arcykapłana znany. Ciekawa sytuacja. Kiedy go powołuje Pan Jezus, pamięta godzinę powołania. <laughs> Mówisz, to była godzina 10. 10 u Żydów to nasza godzina 16, czyli 4 po południu. Tak bardzo przeżył to wezwanie, które mówi do niego Pan Jezus: pójdź za mną. Ale wcześniej Jan był uczniem świętego Jana Chrzciciela. To właśnie tam się dowiaduje, że Żydzi czekają na Mesjasza. I kto wie, czy święty Jan go nie posłał do Pana Jezusa, bo święty Jan wiedział, że Pan Jezus jest Mesjaszem. Także ze szkoły świętego Jana Chrzciciela przechodzi święty Jan Ewangelista do szkoły Pana Jezusa. I to wydarzenie związane z powołaniem głęboko ma zakodowane w świadomości, kiedy Jezus jego i innych apostołów woła tym powiedzeniem: pójdź za mną, chodź za mną, a uczynię cię rybakami ludzi. Będziesz ludzi łowił do przyjaźni ze mną, aby wiedzieli o tym, że jestem Zbawicielem i Odkupicielem. Święty Jan jako najmłodszy z apostołów jest szczególnie wyróżniony przez Pana Jezusa. To on obok świętego Piotra i Jakuba uczestniczy w wskrzeszeniu dziewczynki przez Pana Jezusa. On także jest świadkiem przemienienia Pana Jezusa na Taborze. On także widzi, jak Pan Jezus kona w Ogrójcu i cierpi strasznie. A wcześniej jest świadkiem także, jak Pan Jezus odprawia mszę świętą pierwszą, czyli ostatnią wieczerzę z Piotrem, przygotowuje tę ucztę. Jest najbliżej Pana Jezusa, nawet spoczywa na jego ramionach, bo jako najmłodszy z uczniów Pana Jezusa był w szczególny sposób przez Jezusa kochany. Więc wyróżniony jest bardzo przez Pana Jezusa. I dzięki Matce Bożej, tak mi się wydaje, Pana Jezusa nie zdradza. Wszyscy apostołowie, kiedy Jezus jest aresztowany, uciekają, bo się boją kary. A on z Matką Bożą idzie za Jezusem niosącym krzyż i opowiada o tym, co się dokonuje, kiedy Pan Jezus jest przybity do krzyża. A obok krzyża stoi Matka Boża, to jest opowiadania świętego Jana, a także Uczeń, którego Pan Jezus kocha, i jeszcze inne kobiety. I piękne wydarzenie, które mówi nam o tym, że nie tylko Matka Boża jest mamusią Pana Jezusa, ale także i naszą. Kiedy Pan Jezus zwraca się do Matki Bożej i myśli o nas i mówi: to są Twoje dzieci, my wszyscy. Wskazuje także na Jana, niech on będzie Twoim synem. A do Jana i do nas mówi: a to jest wasza matka. I od tej chwili Matka Boża w testamencie Pana Jezusa staje się mamusią wszystkich ludzi. Tę prawdę mamy przekazaną przez świętego Jana. Dlatego cieszymy się niezmiernie, że święty Jan tę właśnie Ewangelię nam zostawia. A symbolika świętego Jana to orzeł. Orzeł się wznosi wysoko w górę. Dlaczego taką symbolikę imputowano świętemu Janowi, przypisywano mu? Bo we wstępie do Ewangelii nazwanej prologiem święty Jan właśnie mówi o tym, że Pan Jezus jako odwieczne Słowo Boże z nieba wstępuje na ziemię, by swoimi czynami zbawić i odkupić każdego człowieka. I Pan Jezus w Ewangelii świętego Jana jest ciągle w ruchu. Wędruje w stronę Jerozolimy, gdzie odda swoje życie za każdego człowieka. Oprócz Ewangelii święty Jan nam zostawił jeszcze 3 listy. I w tych 3 listach prosi o jedno, żebyśmy umocnili naszą wiarę, jaką otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, i abyśmy nigdy od Chrystusa nie odeszli. A także nam przypomina o tym, że Pan Jezus jest Bogiem miłości i kto kocha Pana Jezusa, ten ma także żyć miłością i drugiemu człowiekowi także okazywać miłość. Czyli święty Jan nas prosi, aby Pan Jezus przez nas kochał drugiego człowieka. Zapamiętamy to sobie i wracajcie często do listów świętego Jana, jakie nam zostawił, do jego Ewangelii, by właśnie tak jak święty Jan nigdy od Pana Jezusa nie odejść. Poproście o to Pana Jezusa. Powstańcie. Przypomnijmy sobie, gdzie możemy odnaleźć Pana Jezusa i nigdy od Niego nie odejść w naszej piosence. Jak odnaleźć mam Chrystusa, gdzie go szukać mam? Pomóż, bym go i już nie był sam. Jak odnaleźć mam Jezusa, to
Szukać mam.
pomóż mi go odnalazł i już nie był sam.
W modlitwie, w modlitwie,
Mój Chrystus jest w modlitwie, w modlitwie. On czeka cię. Jak odnaleźć mam?
Jak odnaleźć mam Chrystusa, gdzie go szukać mam? Pomóż mi, bym go odnalazł i już nie był sam. Jak odnaleźć mam Chrystusa, gdzie go szukać mam? Pomóż mi, bym go odnalazł i już nie był sam.
I pożegnamy. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.